Cwany polski streamer Twitch spotkał kolejnych kiboli, uciekał, wzywając pomocy. Kolejna już tego typu akcja w zaledwie dwa tygodnie. Polski streamer, który nadal pozostaje najbardziej znany z używania gazu na ludziach, spotkał kolejnych kiboli. Kawiaq to bardzo specyficzna postać, która jeszcze dwa dni temu wstawiała zdjęcia z trumny. Wczoraj natomiast normalnie streamował, efektem czego była ucieczka przed ponoć kibolami. Stream w pewnym momencie tej ucieczki został zakończony, czy też bardziej przerwany. Jeżeli kompletnie nie znacie sytuacji, to odsyłam do filmu Konopskiego, który nagrał film o jego poczynaniach i ujawnił wiele innych przewinień. Kawiaq znowu streamuje, efektem czego są mniej lub bardziej kontrowersyjne akcje. Jedna z nich zakończyła się krzyczeniem policja i proszeniem o pomoc.
Gonią, gonią nas, gonią nas, gonią, goni nas, goni nas. Szybko za mną. Gaz ręce i biegnij za mną. Policja! Halo! Policja!
Były tam jakieś niesamowite historie o tym, ile ludzi go goniło, ale na jego własnym Discordzie ludzie śledzili akcję między innymi na kamerach miejskiego monitoringu, podśmiewając się, że kawiaq uciekał przed własnym cieniem.